Magda Gorożankin, zapraszam na rozmowę z gościem dnia Radia R S C, a dziś w studiu dyrektor naszych skierniewickich szkół muzycznych, pan Sławomir Trochonowicz. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Mimo że y, można by powiedzieć, że ferie za nami, nowy semestr dla uczniów szkół muzycznych, to tak naprawdę oni pracują przez cały rok, niezależnie od tego, jaki mamy miesiąc, niezależnie jaką mamy pogodę za oknem, choć ta ma wpływ na instrumenty dęte, zwłaszcza dęte drewniane, chociaż blaszane też. I właśnie dziś trochę o instrumentach dętych, drewnianych i o fenomenalnym konkursie, którego już czwarta odsłona w najbliższych dniach w Skierniewicach. Czwarty międzynarodowy konkurs Power Sunrise. Co to takiego? Co to za inicjatywa? Bo mimo że czwarty raz y, odbywa się, to mam wrażenie, że jeszcze jest tak nie do końca zbadana.
To prawda, to co pani przed chwilą powiedziała, że sezon artystyczny, muzyka trwa i ja mogę powiedzieć, że w szkolnictwie artystycznym od pierwszego września do trzydziestego pierwszego sierpnia, bez względu na to, czy się jest artystą na poziomie szkoły muzycznej pierwszego stopnia, czy drugiego, czy wyżej, czy już w przypadku tutaj nas nauczycieli też szkoły muzycznej, to bez względu na pogodę rzeczywiście, czy to jest trzeciego maja, jedenastego listopada, to zawsze jesteśmy gotowi. Natomiast międzynarodowy konkurs muzyczny Power Sunrise organizujemy, współorganizujemy już po raz czwarty w Skierniewicach. Tegoroczny konkurs marcowy będzie odbywał się pod patronatem prezydenta miasta Skierniewice. A przyjeżdżają do nas z Polski i ze świata wykonawcy i to właśnie od najmłodszych, bo już od siedmiolatków do, powiedziałbym, najstarszych w wieku trzydziestu lat, bo ta forma jest również otwarta dla tych, którzy już ukończyli studia, ale jeszcze nadal chcą realizować swoje marzenia na poziomie konkursów międzynarodowych.
Konkurs o tyle wyjątkowy, że ja też może ze względów osobistych, że sama gram na flecie poprzecznym, to instrumenty dęte drewniane są mi bliskie, a mam takie poczucie, że my cały czas się ich boimy. My jako społeczność, na zasadzie takiej, że jak mówimy koncert, mówimy orkiestra, filharmonia, to zawsze wszyscy widzą skrzypce. I nieważne jaka to by była orkiestra, zawsze filharmonia to skrzypce. Otóż okazuje się, że jest mnóstwo muzyków i mnóstwo instrumentów dętych drewnianych, które mają niesamowite brzmienie i tak naprawdę bez nich to żadna filharmonia, orkiestra symfoniczna nie zagra, bo do oboju się często stroimy.
No to prawda, nieczęsto, a jeśli w orkiestrze symfonicznej, to zawsze oczywiście obój jest tym wyznacznikiem poziomu intonacyjnego.
Zawsze.
Natomiast rzeczywiście dlaczego instrumenty smyczkowe? Bo ich jest w orkiestrze symfonicznej najwięcej.
Najwięcej.
I dlatego i siedzą z przodu, dlatego też to widać, pozostałe sekcje, a szczególnie właśnie dęte drewniane, siedzą dalej od publiczności, dlatego może czasem giną, ale to są przepiękne instrumenty, przepięknie brzmiące. No my skierniewiczanie Nie, nie boimy się tychże instrumentów, dlatego zdecydowaliśmy się przyjąć ten konkurs do naszej szkoły muzycznej i będą przyjeżdżać do nas już właśnie od piątku rozpoczynają się przesłuchania konkursowe, piątek, sobota, niedziela od godziny ósmej trzydzieści i będziemy słuchać wykonawców w takich specjalnościach właśnie jak flet, klarnet, obój, fagot, tudzież saksofon.
Saksofon to chyba jeszcze ten najbardziej znany instru- instrument dęty drewniany, chociaż z blachy zrobiony, tak, no ale to już w historię instrumentów nie będziemy się aż tak zagłębiać. Niemniej to jest bardzo dobra okazja, żeby przyjść, posłuchać młodych talentów, zobaczyć też instrumenty, których nazwy brzmią dziwnie, może one same w sobie wyglądają też dziwnie, ale brzmienie mają niesamowite. No i tak naprawdę uzupełniają całą tą harmonię wielkich symfonii i, i innych dzieł muzycznych, kompozycji muzycznych. siódmego marca zaczynamy te przesłuchania koncertem inauguracyjnym i wyjątkowo nie przez młode talenty, które będą rywalizowały w konkursie, ale przez jurorów, którzy będą oceniać, a siódmego marca o osiemnastej zagrają dla nas. Kto to będzie?
Tak, oczywiście jurorzy to nie tylko ci, którzy oceniają, ale również to są wysokiej klasy muzycy instrumentaliści z dużą wiedzą nie tylko instrumentalną, ale również psychologiczną, pedagogiczną. Także w ramach tychże, tego konkursu będą również warsztaty prowadzone dla nauczycieli, wykłady. Ale oczywiście o koncercie, bo on będzie bardzo ważny. Chcemy tak właśnie z wielką pompą z, otworzyć tę czwartą edycję. I wystąpią między innymi Iwona Glinka oraz Ewelina Zawiśniak gra, grające na flecie. Kinga Firlej-Kubica będzie akompaniować na fortepianie, wystąpi również saksofonistka Alicja Wołyńczyk-Raniszewska i oczywiście nietypowo po raz pierwszy dołączy do nich tancerka Małgorzata Wołyńczyk. Także też jestem bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądało w tym, w tym ciekawym połączeniu, ale myślę, że i stroje, i brzmienie instrumentów da szczególny charakter tegoż koncertu.
Koncert oczywiście bezpłatny, wstęp wolny na terenie, w sali koncertowej szkół muzycznych, więc zachęcamy do tego, żeby przyjść. I ja jeszcze tak słuchając wypowiedzi, tam padło takie zdanie, że to są nauczyciele, którzy też mają na celu też doskonalić nauczycieli, którzy uczą tutaj w skierniewickich szkołach. My i tak mamy w skierniewickich szkołach muzycznych bardzo dobrych pedagogów, bardzo dobrych muzyków, którzy osiągają własne też sukcesy na arenie krajowej i światowej, ale to jest też przykład na to, że szkoła cały czas dąży do tego, żeby nauczyciele się doskonalili, że nie zostawiamy nauczycieli, mają dyplom, są muzykami, są wykształceni, koniec, kropka, mają uczyć. No nie, oni też mają możliwość w Skierniewicach czerpać, tworzyć, rozwijać się.
Tak, no to nauczyciel, który stoi w miejscu, to właściwie się cofa, więc y, nauczyciel, czy to jest specyfika instrumentalna, czy pedagogiczna, to myślę, że każdy z nauczyciel poszukuje wciąż nowych metod, bo przecież i czasy się zmieniają, i środowisko się zmienia, E, Poziom intelektualny też się zmienia i my, nauczyciele szkoły muzycznej, musimy wciąż szukać nowych metod. I nigdy nie jest tak dobrze, żeby nie mogło być lepiej. Dlatego też staramy się obserwować innych, słuchać, uczestniczyć w różnego rodzaju właśnie wykładach, jeśli jest to możliwe, a i też dawać coś od siebie, bo, bo przy takiej okazji my też i wypowiadamy się, bo te warsztaty nie są stricte wykładowe, że słuchajcie nauczyciele. Nie no, każdy nauczyciel, który uczestniczy też jako słuchacz, zabiera głos i właściwie wpływa na kształt takich warsztatów, bo wymiana doświadczeń, wymiana spostrzeżeń z różnych środowisk, z różnych miejsc daje naprawdę takie szerokie spektrum wiedzy i doświadczenia.
Tym bardziej miło i cieszy, że jest to w Skierniewicach, że nie trzeba wyjeżdżać teraz do konserwatorium muzycznego gdzieś w świecie, tylko można przyjść do Skierniewickiej Szkoły Muzycznej i na tym samym poziomie się kształcić i doskonalić. A przy okazji też mieszkańcy mają niebywałą możliwość obserwacji, porozmawiania, posłuchania i uczestniczenia w tych wyjątkowych koncertach, a także w tych przesłuchaniach, bo konkurs międzynarodowy, więc tak. Spodziewamy się też gości z zagranicy, którzy no, być może później ich nazwiska będziemy słyszeli i widzieli na wielkich plakatach, a tymczasem mamy ich w Skierniewicach.
Tak, wiem, że i przyjeżdża do nas spora grupa ze Słowacji. Będzie tutaj mieszkać dwa dni, będą brali udział w przeglądzie w piątek i w sobotę. Będą spędzać czas w naszych Skierniewicach, więc ja też postaram się, żeby też i coś mogli zobaczyć przy tej okazji.
Bardzo nas to cieszy i mam nadzieję, że Skierniewice na dobre i na długo zostaną w ich pamięci, że to właśnie tutaj jest też takie muzyczne zagłębie. Nie tylko architektura, nie tylko historia, ale przede wszystkim muzyka, a na pewno czy dworek Konstancji Gładkowskiej, czy, czy historia Chopina i Konstancji Gładkowskiej tu w Skierniewicach będzie miała na to wpływ. ósmego marca zaczynamy przesłuchania konkursowe od godziny i na te przesłuchania można przyjść.
Tak, ósmego marca od godziny ósmej trzydzieści. Tak, zapraszam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Wstęp jest wolny na przesłuchania konkursowe, jak również na koncert. Oczywiście trzeba zachować tylko taką dyscyplinę, żeby nie wchodzić w trakcie prezentacji muzycznej. Czekamy na brawa, wchodzimy do sali koncertowej i jeśli ktoś z Państwa będzie chciał wyjść, to również czekamy na brawa, wychodzimy, bo, bo konkurs będzie trwał aż do godziny około dwudziestej, także prawie dwanaście godzin przesłuchań konkursowych każdego dnia.
Okazji do słuchania dobrej muzyki i brzmień instrumentów dętych drewnianych, które naprawdę pięknie brzmią, nie brakuje, więc my na bieżąco będziemy starali się informować, co dzieje się w ramach czwartego międzynarodowego konkursu Power Sunrise w skierniewickich szkołach muzycznych. A ja miałam przyjemność rozmawiać z dyrektorem szkół, panem Sławomirem Trochonowiczem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.